Dojebana jest, suki, blat. Ty bodykama nagrywaj.
Nagrywam. Tylko niech ona tu przyjdzie.
A, tak? Dobra, ja, ja tam wejdę, patrz, pa, pa, pa to, pa to.
No tak.
Mam chorusy, więc chodź, chodź. Ale chujowe ten auto tra...
Wyjdź chorusem.
Na cztery mnie blokuje.
Wyjdź chorusem. Wyjdź.
Kapa chcę. Za Bambi! Za Casti!
Wyjdź chorusem.
Zjeb.
Ej, to ci wykopałem. Wszedłeś?
Nagrałeś ją?
Nagrałem, ale czekaj, trzeba więcej dowodów. <laughs> Za tobą. Tutaj dziurę masz. Dzień dobry, kole. No to już... Ja pierdziu, ale tak, że po... Czekaj, czekaj, pomo pomogę mu, pomogę mu. Zamuruję mu tą wodę. Czyli pomogę mu, zamuruję mu tą wodę, żeby... Żeby było mu łatwiej.
Powiem spawna.
Czyli... Dobra, to tyle wystarczy do administracji.
Jak ci są